Cześć wszystkim, z tej strony KachaKriisTV. Dzisiaj chcę wam porozmawiać o odżywce do paznokci z Eveline. Taka, ona jest taka. To właśnie jest tak Eveline. To jest wzmacniająca odżywka z diamentem. Ogólnie ją stosuję od soboty, od tej soboty teraz, bo 31 sierpnia, dzisiaj mamy czwarty. Ogólnie stosuję tą odżywkę właśnie od soboty. Codziennie nakładam jedną warstwę, żeby te paznokcie rosły, bo tak to zawsze miała takie króciutkie. O, jak tutaj. Takie strasznie króciutkie paznokcie. A teraz stosuję tą odżywkę i one są takie długie już. Dłuższe. I to tylko 4 dni. Tylko 4 dni i one już są dłuższe. Ja chyba takich długich jeszcze nigdy nie miałam paznokci. Normalnie tak postukać mogę paznokciami. I właśnie takie paznokcie wystarczą, jeżeli chodzi o szkołę. I taką odżywkę chyba za 10 zł moja mama kupowała, znaczy mój tata, bo tą odżywkę moja mama stosuje od roku jakoś tak i przez rok kupuję tą odżywkę. Znaczy było kilka buteleczek, są każde no inne, ja mogę przynieść jeszcze jedną, czekajcie chwilę. Właśnie teraz ostatnio zmieniła się właśnie buteleczka. Czekajcie, to jest ta stara buteleczka, a to jest ta nowa. Są różnice właśnie tych odżywek, buteleczek, ale moim zdaniem lepsza jest ta, bo ogólnie stosowałam tą, miałam swoją własną, gdzieś ją zapodziałam. Ja stosowałam tą i w ogóle mi paznokcie nie urosły. Jak stosuję tą, to już lepiej, tą nowszą. Ona jest chyba lepsza nawet. To jest Professional, a to jest Nail Salon, więc no to jest, obydwie są już szwajcarskie receptury, ale moim zdaniem lepsza jest ta z nowej buteleczki, z tą złotą zakrętką niż z tą białą. Poza tym, jeżeli już spojrzymy na same buteleczki, jak to widać, że ta nowsza jest chyba większa, ma większą zawartość, ale tutaj już byśmy na metkę musieli spojrzeć. Jest to równa, ale moim zdaniem ta nowsza jest trochę większa. No, moim zdaniem ta jest lepsza niż ta poprzednia. Właśnie to jest Diamond Heart and Shiny Nails, tak? Nails.
Ta paznokcie twarde i lśniące jak diament. A to jest właśnie wzmacniająca odżywka z diamentem. To jest po prostu preparat, żeby te paznokcie były lśniące, twarde i w ogóle. A ta jest odżywka. To jest odżywka, to są, żeby tylko poprawić te paznokcie. Więc moja mama stosowała tą. Dobra, ma teraz takie szpony jak tipsy wyglądają, ale moja mama tipsów nie nosi. Właśnie teraz kończy jej się ta, więc stosuję tą. I ja dzisiaj musiałam zdążyć dwie warstwy, bo wczoraj zapomniałam. No i tutaj już widać, że te warstwy już wsiąkają w paznokcie, że jutro będę mogła nową warstwę nakładać. Naprawdę działa ta odżywka od Eveline z tą złotą zakrętką. W ogóle pędzelek wam pokażę. Taki on jest. I on bardzo wygodnie się nim maluje w paznokcie. Po prostu, o, spójrzcie. Pomalowane. I jeszcze do tego są takie plusy, że szybko schnie ta odżywka, ale brud się dostaje pod paznokcie i to jest taki minus lekki, ale normalnie takim czymś możemy sobie ten brud wyjąć. Jak będziemy tak trzepać tym ręką, to od razu szybciej wyschnie i o, już prawie wyschło nawet. No i właśnie wam polecam tą odżywkę. Ona jest chyba za 10 zł, dostępna w każdym sklepie kosmetycznym, gdzie możecie znaleźć lakier do paznokci. Tego właśnie mój tata kupywał. Nawet mój tata znalazł ten lakier. Ja mieszkam w Leśnicy, to go niedaleko, tutaj nawet chyba w kiosku mogę go kupić. Nie wiem, ale też chyba w aptece jest. Nie wiem dokładnie, ale polecam szczerze wam tą niż tą z tej starej buteleczki, bo chyba formuła jest identyczna, ale moim zdaniem ta ze złotą zakrętką, o, ta jest lepsza. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te o właśnie porównamy te pędzelki obydwa, żebyście mogli zobaczyć różnicę. Porównamy sobie. To są pędzelki. Tutaj są naklejki, są kolory, więc możecie zobaczyć, która jest od której butelki. Moim zdaniem ta od złotej jest chyba większa, ale to może być tylko przypuszczenie.
Porównać. To trzymać, to chyba ta ze złotej jest większa, odrobinę, o cal chyba większa, ale nie wiem. Też porównamy sobie, tutaj porównam sobie na tej gazetce, jak wypadają obydwa kosmetyki. Można rękę. Gdzie tu jest jakaś torebka, coś. Teraz zaraz myję. Ja tu. Dobra. Patrzymy. Już jest. No, już nie mogę dosięgnąć. Hopsa. Mam. I nakładam. Specjalnie użyję do tego reklamy z Deichmanna, żeby znaleźć tą różnicę. Położyłam jedną kropelkę, teraz drugą z innego lakieru. Nałożyłam praktycznie tą samą wielkość. O! Nałożyłam na skórę i już prawie wyschło. To był fotel jakoś. Żeby to był mój fotel skrzypi. Co teraz nie, ale skrzypi. Dobrze, zrobiłam tutaj to się już porównuje, jak możecie zobaczyć. No trochę dam więcej tej starej odżywki. A zaraz zobaczymy, jak wypadnie test tych dwóch odżywek tej samej firmy. Jak możecie zauważyć, tak, jak patrzycie na ekran, to tu ta pierwsza, ta jaśniejsza kropelka to jest ze starej buteleczki, z tej, a ta mocniejsza jest z tej drugiej buteleczki. Jak możecie zauważyć, ja chyba nawet tej starszej nałożyłam jej więcej, a i tak słabo wypada, jeżeli chodzi o kolor. Teraz pozostaniemy do wyschnięcia, ale na gazecie już te kolory, to już się fioletowe robi bardziej. Nie jest białe, tylko bardziej fioletowe. W kamerze może mało tego widać, ale to już się fioletowe robi, takie jak ta kurtka praktycznie. Dobra, wziąłem swój grzebek. Przykończymy tyłeczką, sprawdzić, jak to wygląda. Jeszcze mokre, ale tutaj zrobię taki malutki teścik. O, o. I proszę Państwa, co na to wygląda? Na co to wygląda? Wygląda to na to, że gorzej chyba jest mniej gęstsza niż ta nowsza i ogólnie, jakby to powiedzieć, bardziej się rozkłada. Jak widzimy, ta nowsza już jest cały czas w tym samym miejscu, a ta starsza już się taka cała rozkłada. Ja to przysięgam, że tylko dotykałam to lekko. Więc moim zdaniem chyba ta nowsza, ta w nowszej butelce jest lepsza niż ta w starszej, bo poza tym ta w nowszej, no właśnie jest lepsza, więc to jest na pierwsze miejsce, co tutaj stoi. Więc jeżeli chodzi o pojedynek, to wygrała złota butelka. Złotą zakrętkę. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. No, zapraszam do kolejnych recenzji, jeżeli w ogóle takie owe powstaną. Na razie, cześć i na razie.